Bezdyskusyjnie i wynik, i to, że to jest czwarta porażka z rzędu i cała sytuacja <clears throat> boli. Uważam, że pierwsze 15-20 minut bardzo dobrze rozpoczęliśmy mecz. Byliśmy blisko, byliśmy agresywni, mieliśmy chyba Bas Diabate szansę po wygranej piłce w pressingu na 1-0. I powtarzająca się niestety historia, że w 19 minucie po stałym fragmencie dostajemy bramkę w sposób, na jaki byliśmy przygotowani sprzed pola. Dajemy się wyblokować i od tego momentu dużo się zmienia. Zmienia się, widać, że nam jest trudno w takim momencie na to zareagować, <clears throat> że wtedy już nie wyglądamy, przestajemy wyglądać dobrze. I też wiadomo, do tego dochodzą takie rzeczy, które no, po prostu nam utrudniają zadanie. Bramka z pierwszej takiej poważnej kontry, bo z pierwszej poważnej kontry w 42 minucie na 2-0 i w drugiej połowie wychodzimy z nową energią, z nową troszeczkę też w innej, po kilku zmianach taktycznych. Cały czas bronimy wysoko, presujemy, próbujemy po prostu stworzyć kilka sytuacji, aby wrócić do meczu. Potrzebujemy w tym momencie jednej bramki, aby wrócić do meczu. I pierwszą akcją chyba w 60 minucie, to jest pierwsza akcja, pierwszy moment, że przeciwnik jest u nas w pobliżu pola karnego, dostajemy bramkę na 3-0, no, która zamyka mecz. I tak to finalnie wyglądało. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Możemy przejść do zadawania pytań. Bardzo proszę.
Dzień dobry, panie trenerze, Oskar Bałk, Radio SK. Zauważyłem pewną taką rzecz, że ustawiają się pana obrońcy lepiej i to było widać, ale kiedy dochodzi już do tych bliższych kontaktów, do pojedynków 1 na 1, to ewidentnie pana obrońcy, ale też Tobers przegrywają dużo tych pojedynków 1 na 1 i myślę, że gdzieś tutaj ten aspekt psychiczny odgrywa dużą rolę. Jak pan to ocenia, że tak dużo tych przegranych pojedynków 1 na 1 dzisiaj było?
Przegrywamy kluczowe pojedynki w kluczowych sytuacjach. Bezdyskusyjnie chwilowo jest nam za prosto strzelić bramkę, za łatwo jest z nami wygrać, za liczba naszych straconych bramek, liczba naszych porażek, no wszystko o tym świadczy, że tutaj po prostu jesteśmy w defensywie i robimy błędy, jesteśmy nieskuteczni, bezdyskusyjnie.
Dobry wieczór, panie trenerze. Jakub Treć, Przegląd Sportowy Onet. Wprost spytam, jaki ma pan pomysł tak na gorąco teraz po meczu, na to, co by pan zmienił tak od razu? Czy już w głowie jest pełno myśli, kłębią się, od czego zaczynacie jutro po prostu i co chce trener zmienić, żeby już w meczu z Wartą wyglądało to inaczej, czy myśli uciekają gdzieś indziej, bo zapewne nie tak wyobrażał pan sobie mecz, który jakby jest podsumowaniem całego roku pana w Lechii, bo 1 września ta przygoda się rozpoczęła.
Co do... Wiadomo, że w tym momencie chwilę po meczu z Lechem, po prostu trudnym wieczorze, nie jest tak, że mamy plan gotowy na Wartę. Tutaj też nie chodzi o to, żeby jakieś pochopne wnioski podejmować, czy szybkie decyzje. Mamy 2 dni na przeanalizowanie sytuacji. Też musimy sprawdzić sytuację zdrowotną, bo u dwóch, trzech zawodników <clears throat> niestety w tym momencie nie wiem, czy będą gotowi, żeby znowu zagrać we wtorek. I musimy po prostu na sobotę znaleźć właściwą grupę zawodników, którzy będą fizycznie, psychicznie najbardziej gotowi na tą wymagającą sytuację, bo tutaj 95% naszych tematów chwilowo jest w głowie, bezdyskusyjnie. Wiadomo, że musimy znaleźć zespół, który na pewno w taki dzień, w tym momencie i będzie twardy, i będzie agresywny, i będzie fizyczny, bo tutaj chyba to jest jedyna taka konkretna droga, żeby w sobotę wygrać mecz.
I drugie pytanie, żeby tak nie było ponuro i smutno, tylko czy trener zauważył jakieś pozytywy względem poprzednich spotkań albo coś się udało poprawić? Dziękuję.
Ja mogę jedno powiedzieć, że zespół, to widzę po każdym zawodniku, to widzę po szatni, to nie spływa po zespole, tu jest ten zespół chwilowo tak samo cierpi, jak ja cierpię. Ja osobiście, patrząc na, tak jak już mówiłem, pierwsze 15 minut, ja widziałem bardzo duże zaangażowanie, widziałem dobrą energię, ja widziałem grupę zawodników, którzy są zdeterminowani, żeby wyjść z tej sytuacji. Wiadomo, że dzisiaj też gramy z jakościowo dosyć dobrym zawodnikiem i to z bardzo dosyć dobrym przeciwnikiem i w momencie, jak się robi 0-1, to się to wszystko utrudnia. Ja też dzisiaj widziałem na boisku również w drugiej połowie, co do powiedzmy energii, zaangażowania. Ja widziałem zespół, który do końca chciał wrócić do tego meczu, że to później ze względu na to, że my nieraz przy stanie 0-3 presujemy wysoko i nieraz w jednym, drugim, trzecim momencie to wygląda troszeczkę naiwnie, to tutaj nie musimy dyskutować. Ale ja nie widziałem na boisku żadnej rezygnacji. Ja nie widziałem w drugiej połowie jakiegoś zawodnika, który by się poddał, czy który by tutaj złożył, przestał walczyć, że to wszystko chwilowo w kontekście wyniku, w kontekście sytuacji, w kontekście tego, że wszelka krytyka, wszelkie pretensje wobec nas, ja to w 100% rozumiem. Ja wiem, że to jest logiczne i to jest normalna tendencja w takich momentach, że teoretycznie nam można zarzucić wszystko. Ja nie czuję w szatni, że tutaj ktoś się poddaje. Ja nie czuję w szatni, że tutaj ktoś... Ja nie czuję w szatni, że my nie jesteśmy jednością. Ja nie czuję rzeczy, których nie jesteśmy w stanie naprawić. Po prostu mamy sportowo zły moment. Mamy moment, który W 100% bardzo uderza w naszą własną wiarę, w samopoczucie i to koło żadnej drużyny, żadna drużyna by sobie łatwo z tym nie poradziła, ale ja jestem przekonany, że ten zespół sobie z tym poradzi. Ja jestem przekonany, że w tym zespole są osobowości, zaczynając od Duszana, po Michała Nalepę, po Mario Malocze, z Maćkiem Gajosem i tak dalej, i tak dalej, że tu jest naprawdę grupa ludzi, ja to codziennie po nich widzę, że oni zrobią wszystko, aby to sytuację zmienić. Że przydałoby się bezdyskusyjnie, abyśmy w następnym meczu my jako pierwsi strzelili bramkę. To na pewno pomoże. Ale na to tak jak mówię, musimy być bardziej, musimy zacząć robić mniej błędów, głupich błędów, prostych błędów. I wtedy sobie będziemy mieli prawo na to zapracować, bo naprawdę utrudniamy sobie życie i w tych momentach wyglądamy naiwnie.
To jeszcze dopytam o ten wątek szatni, który pan teraz wspomniał. Jak wyglądała szatnia tuż po tym, jak zeszliście po tym przegranym meczu? Czy w szatni, już mówię od strony bardziej piłkarzy, czuć taką wiarę w to, że jesteście w stanie w sobotę wyjść i wygrać? Czuć taką wiarę w to, że jesteście w stanie się przełamać już w następnym meczu? Mówię bardziej od strony takiej, czy pan to wyczuwa od strony piłkarzy?
W pierwszym momencie po meczu jest ból, jest frustracja, to są dla wszystkich chłopaków osobiście i też dla zespołu trudne momenty, ale my mamy 2 dni, żeby się z tego podnieść. Tu jest dużo doświadczonych zawodników i powiem tak, nie trzeba być geniuszem, żeby wygrać mecz piłki nożnej. I tutaj są w życiu trudniejsze chwilowo to wszystko robi na nas wrażenie, że chwilowo dla nas wygranie meczu w Ekstraklasie jest bardzo trudne. Nie jesteśmy w stanie temu sprostać, ale proszę mi uwierzyć, jest to możliwe, aby znowu zacząć wygrywać mecze i na pewno sobota dla nas już za 3 dni jest na to wszystko dobrym momentem.
Jacek Główczyński, Trójmiasto.pl. Panie trenerze, ja chciałem zapytać o zmianę na środku obrony. Czy to było spowodowane jakimiś względami zdrowotnymi, bo za chwilę w następnym zdaniu wśród filarów drużyny wymienił pan Mario Malocze, który stracił miejsce w drużynie, bo rozumiem, że przyszedł piłkarz, który odbył ile treningów w Lechii? 2, 3? I jaki to sygnał właśnie idzie dla tej psychiki szatni, dla tych chłopaków, którzy trenują z panem przez 3 miesiące, przez 2 miesiące, nagle przychodzi człowiek i wchodzi do pierwszego składu. Z psychologicznego punktu widzenia.
To jest bardzo, bardzo proste do wytłumaczenia. Mario, niezależnie od tego, że dzisiaj nie wyszedł w pierwszym składzie, jest dla mnie ważnym zawodnikiem i jest dla tej drużyny bardzo ważnym zawodnikiem. To, że dzisiaj były 3 zmiany w podstawowym składzie, to też trzeba po prostu powiedzieć, że ostatnie mecze, nasze wyniki w ostatnich meczach były takie, że to też jest moment, żeby coś zmienić. I nieraz jest taki moment, że jak przychodzi nowy zawodnik, powiedzmy z innego środowiska, bez tego takiego bólu głowy tutaj, że nieraz jako trener myślisz, okej, warto, to musimy coś zmienić, chcemy coś zmienić i nieraz świeża krew, czy ktoś powiedzmy bez takiego plecaka jest w stanie drużynie pomóc. Uważam, że Abu Hanna dzisiaj zagrał bardzo solidny mecz. Będzie wzmocnieniem dla tego zespołu, bezdyskusyjnie i on, i Mario, i Michał Nalepa mogą być razem na boisku. Także tutaj ja się ani o Mario, ani o Joela Abu Hannę nie martwię. Myślę, że w następnych tygodniach oni będą bardzo ważni, abyśmy jako zespół osiągnęli lepsze wyniki.
I też właśnie w tej kwestii psychologii oddziaływania na młodych chłopaków, bo w sobotę wyciągnął pan jak królika z kapelusza Neugebauera, wrzucił do jedenastki. Dzisiaj nie wyszedł w ogóle nawet na chwilę na ławkę. Kuba Kałuziński, który był cały czas chwalony przez pana, przez 3 chyba tygodnie w ogóle nie grał i dzisiaj przy 0-2 wskakuje i ma co pociągnąć grę bez rytmu meczowego. Trochę nie rozumiem takich po prostu decyzji. Jak nie idzie, to rozumiem, że trzeba zebrać grupę ludzi i na nich postawić, albo takie no właśnie szukanie, a nuż wypali, a nuż nie wypali, to trochę takie motanie się moim zdaniem. Jak trener na to wytłumaczy, szczególnie wśród młodych chłopaków, którzy są właśnie w tej psychice bardzo niestabilni i takimi decyzjami chyba nie pomaga trener im. Dziękuję bardzo.
Ogólnie w tych wszystkich teraz meczach, tygodniach korzystam z wąskiej grupy zawodników. Mówimy o 14, 15, 16 zawodnikach. Są różne sytuacje. Ma pan w 100% rację, że w momentach jak, i to jest w każdym zespole, nie tylko u nas, jeżeli zespół gra gorzej, zespół ma gorsze wyniki, zawsze jest trudniej wprowadzić młodego zawodnika. Jest to, ja bym tu nigdy nie zaczynał od młodych zawodników, bo to są momenty, w których to wszystko muszą udźwignąć doświadczeni zawodnicy, starsi zawodnicy. Wiadomo, że w momentach jak jako zespół mamy gorsze wyniki, też inni zawodnicy, tak na przykład jak Neugebauer w Legnicy, zasługują, bo ja ich widzę codziennie, ja widzę, że to ma sens, aby dać im szansę. I dzisiaj były inne decyzje, bo dzisiaj w drugiej połowie przeszliśmy troszeczkę na inny system, troszeczkę inaczej graliśmy. Wiadomo, że w trudniejszych momentach jest trochę więcej rotacji, trochę więcej wymiany zawodników, bo szuka się rozwiązań. Drużyny ogólnie się raczej nie zmienia w momentach, jak wszystko wygląda dobrze i jak są dobre wyniki. I na pewno w takich sytuacjach jest troszeczkę trudniej dla młodych zawodników, bezdyskusyjnie. Ale nie uważam, że liczba rotacji czy grupa zawodników, z których korzystamy, jest za duża, bo tak jak mówię, po nieudanych meczach są 2-3 zmiany w składzie i to jest w takiej fazie normalne.
Jakub Kowalikowski, Tygodnik Piłka Nożna. Dobry wieczór, panie trenerze. Moje pierwsze pytanie, jak ocenia trener występ Bassekou Diabate i z czego wynikała jego zmiana tuż po pierwszej połowie?
Uważam, że Bassekou tak samo jak reszta zespołu bardzo dobrze zaczął mecz. Miał udział w dwóch, trzech akcjach, w których mieliśmy szansę, czy to były powiedzmy pół szansy, aby strzelić bramkę. I zmiana wynikała w 95%. Troszeczkę zmieniliśmy, graliśmy innym systemem, czyli na boisku potrzebowałem jednego pomocnika mniej i jednego ofensywnego zawodnika, jednego pomocnika więcej, a jednego powiedzmy ofensywnego mniej. I on był na żółtej kartce i ostatnia rzecz, jaką dzisiaj w takiej trudnej sytuacji chciałem, to żeby powiedziałem, że będziemy grali w drugiej połowie wysokim pressingiem, że będzie dużo, będziemy szukali pojedynków i ostatnia rzecz, jaką chciałem, to żeby doszło do sytuacji, w której będziemy w dziesiątkę.
I moje drugie pytanie, z czego wynikała ta zmiana, podwójna zmiana Mario Maloczy i Jarosława Kubickiego w drugiej części spotkania? Jaki był zamysł i co trener chciał wprowadzić w grę Lechii, wprowadzając na boisko tych dwóch zawodników? Dziękuję.
Tutaj to były po prostu zmiany 1 do 1. Joel Abuhana miał lekkie zbicie. Chciałem też w tym momencie, bo to dla drużyny był trudny moment, mieć Mario na boisku. Jarek Kubicki wszedł za Maćka Gajosa, to jest zmiana 1 do 1. Maciek w ostatnich tygodniach bardzo, bardzo dużo, bardzo, bardzo dużo grał, ma dużo minut w nogach. Niesamowicie się stara, aby pomóc zespołowi. Myślę, w Legnicy zagrał naprawdę dobry mecz i był bliski strzelenia drugiego gola. I chciałem po prostu w 70. minucie wprowadzić świeżego zawodnika na boisko.
Dobry wieczór, Paweł Stankiewicz, Dziennik Bałtycki. Trenerze, mówił pan o młodych zawodnikach, to ja teraz zapytam o tych doświadczonych. Jest Duszan Kuciak, Michał Nalepa, wchodzi Rafał Pietrzak, jest Maciej Gajos, Łukasz Zwoliński, Marco Terrazzino. Zawodnicy doświadczeni, grający w Ekstraklasie mnóstwo meczów albo jak Marco w Bundeslidze. I pamiętam, pan przed dzisiejszym meczem mówił, że jest problem mentalny, problem jest w głowach. Zawodnicy z takim doświadczeniem ligowym, z takim ograniem nie potrafią się dźwignąć i przegrywają czwarty mecz z rzędu w tak katastrofalnym stylu?
Myślę, że to jest Że to jest widoczne, że wszyscy w tym momencie mamy nasze problemy i młodzi, i doświadczeni zawodnicy. Rozumiem pana, że pan zadaje tak to pytanie emocjonalnie. Ten fenomen nie jest nowy w polskiej piłce, że zespół, który czy to był rok temu była Legia, czy 2 lata temu Lech, w trudnych takich momentach, że wylądowaliśmy w trudnym momencie. Ostatni miesiąc dla nas jest bardzo trudny i to jest dla każdego piłkarza, trudne i to już było wielu piłkarzy, którzy w takim momencie muszą walczyć i muszą i tutaj to nie jest tylko tak, że doświadczenie 100, 200 spotkań jest gwarancją tego, że w trudnym momencie wszystko będzie super. No, to jest po prostu dla każdego z nas, obojętnie czy młody, czy doświadczony, trudny moment. Każdy z nas, każdemu z nas bardzo zależy, aby odnaleźć formę. Myślę, że kluczem do wszystkiego jest jedność i wspólna praca. I ci zawodnicy naprawdę takich codziennie odbieram, że my jako zespół będziemy w stanie znowu pokazać lepsze mecze. Co do ostatnich 4 spotkań, absolutnie zgadzam się z pana opinią. Proszę mi uwierzyć, nikt tutaj tego, nikomu z nas to nie sprawia przyjemności.